Słońce, symbol źródła życia i światła. W wielu kulturach nazywane soul, a soul to dusza. Słońce to serce naszego układu słonecznego i w pewien sposób największa jego siła. Siła słońca przychodzi o wiele silniejsza, o wiele potężniejsza w swojej interakcji niż siła deszczu, wiatru czy pioruna. Słońce to jeden z elementów dających. Jednak, żeby wejść w komunikację ze słońcem, trzeba wejść w pozycję pokory. Słońce to najprostsza droga do poznania swojej własnej duszy. Lecz bez podejścia w praktyce nic człowiek nie osiągnie, a zrozumienie tego musi dojrzeć wraz z edukacją człowieka, wraz z jego własną dojrzałością. My, jako dzieci Stwórcy, jako ludy rdzenne, mamy zrozumienie, że słońce jest źródłem energii prawdziwej miłości. I jeżeli człowiek nauczy się być w stosunku do słońca odpowiednio pokornym, dużo słabszym niż słońce i pozwoli sobie na to, aby słońce dawało, wówczas człowiek pozna nowy wymiar emocji. Bowiem wówczas dotknie emocji miłości słońca. Zrozumie też, jaką miłość powinien mieć, nieść i emanować nią. Człowiek dziś szuka duszy, gdyż bardzo oddalił się od niej w pogoni za materią, za wygodą codziennego, materialnego życia, zapominając, że jest coś więcej niż tylko świat materii. Dusza nie ma namacalności, a człowiek lubi właśnie to, co namacalne, bo tak naprawdę to, co namacalne, akceptuje jego umysł. Słońce w pewien sposób ma namacalność, gdyż możemy je zobaczyć swym fizycznym wzrokiem. Możemy poczuć jego ciepło. Dlatego też droga ta jest najprostszą drogą do Stwórcy. Im bardziej człowiek będzie poznawał energię słońca, im bardziej będzie się komunikował ze słońcem, tym bardziej będzie poznawał energię miłości. Jest to kluczowe w rozwoju człowieka, bo aby wejść na kolejny poziom emocji, trzeba zrozumieć, czym jest miłość. To podstawa podstaw.
A słońce to najlepszy jej nauczyciel, to nauczyciel miłości istnienia, bez oceny, bez podziału na dobre i złe, bez warunku i bez oczekiwań. Najwyższym wymiarem fizycznym emocji jest to, kiedy człowiek ma miłość do każdego istnienia, kiedy jest w stanie kochać wszystkich równą miłością. Taki człowiek nie ma nawet najmniejszego zdenerwowania na jakiekolwiek istnienie. Taki człowiek ma pokorę do wszystkich istnień. Jednak bez umiejętności zastosowania emocji miłości w jednej sekundzie na wszystkich i na wszystko, co żyje, człowiek nie da rady wejść na wyższy wymiar emocji. I właśnie łączenie się ze słońcem jest w stanie nauczyć człowieka, jak to zrobić, jak wejść w wymiar poczucia, jak słońce to robi. Słońce świeci na wszystkich każdą emocją. I właśnie od słońca człowiek może się nauczyć, jak świecić miłością, pokojem, pokorą i radością. Jeżeli człowiek da słońcu miłość wypracowaną w sobie, to w interakcji ze słońcem otrzyma od słońca pakiet energii, który pozwoli mu zrozumieć, kim jest, a co za tym idzie, zrozumieć swoje komórki, swoje organy, swoje ciało, ciało jako świątynię duszy i całe życie, które wokół niego się toczy. Jednak gdy człowiek będzie miłość rezerwować tylko dla siebie samego, wówczas nigdy nie skomunikuje się ze słońcem, bo nie będzie miał nawet chęci zobaczyć, jak słońce to robi. A to słońce jest właśnie w stanie elewować wszystkie fizyczne emocje powyżej wymiaru, który zna człowiek. Gdy człowiek nauczy się używać tych emocji w sposób, w jaki robi to słońce, wówczas osiąga stan spokoju. Stan, że nic nie musi robić, bo czuje się dobrze, bo czuje się bezpiecznie i wie, że to, że nic nie musi robić, oznacza, że nie robi czegoś ze strachu, a robi, bo chce coś zrobić. Nie z powodu zagrożenia, nakazu, przymusu, czy aby spełnić oczekiwania innych. Jednak aby to zrozumieć, trzeba iść do słońca w sposób pokojowy.
Stwórca stworzył słońce i ciebie, człowieku, więc jako element jego kreacji sam musisz wejść w interakcję z drugim elementem kreacji, jakim jest słońce, serce naszego układu słonecznego. Mając już tę wiedzę, co człowiek zrobi, żeby skomunikować się ze słońcem? To ty sam, człowieku, jesteś odpowiedzialny za łączenie się poprzez słońce ze Stwórcą. I tylko i wyłącznie od ciebie samego zależy, w jaki sposób tego dokonasz i czy w ogóle tego dokonasz. O wschodzie słońca wstaję. Swe oczy kieruję ku pierwszym promieniom słońca. Jako człowiek w sile pól ten słabszy, staję przed słońcem jako tym silniejszym, sercem naszego układu słonecznego. Nakarmiony przez nie każdego dnia, w czasie wzrastania, w momencie doceniania harmonii istnienia, wyciszam swoje myśli. W ciszy i skupieniu wysyłam bezinteresowną miłość do słońca. Miłość, która jest we mnie. W poczuciu istnienia, wdzięczności i spokoju obdarowuję słońce całym swoim jestestwem oraz całą wypracowaną przez siebie energią. Zmianę zaczynam od siebie, wewnątrz siebie. W praktyce zmiany to nie tyle sposób myślenia, a podejście do zmiany. Jak człowiek do niej podchodzi, z jakim nastawieniem, co chce zrobić, czy chce pomóc sobie dla swojego ego, czy sobie, aby zrozumieć siebie, a rozumiejąc siebie, umieć dać sobie więcej, pokochać siebie tą prawdziwą miłością. Nie tylko o niej mówić, ale mieć poczucie w sobie i zacząć ją nieść i emanować nią.
Jednak, żeby zrobić coś dobrze, to musi być to zrobione na tak zwanych wysokich standardach. Nie, że człowiek coś sobie tylko wyobraża, że coś mu się tylko wydaje. Nie robimy na pół gwizdka, a z prawidłowym podejściem. Jeżeli wykonamy pracę nad zmianą samego siebie, w poczuciu prawdziwej pomocy sobie, w poczuciu chęci zmiany, w myślach i wykonamy to z łatwością, a efekt otrzymamy w swym codziennym życiu, w odczuciu swego ciała, wówczas nasze podejście będzie pełne, spójne i faktycznie zaczniemy coś w sobie zmieniać. Tu rozumek musi mieć mało przestrzeni do wypowiedzenia się. Tu liczy się zaangażowanie. A my umiemy zadbać o swoje zaangażowanie. Ile na co dzień go wkładamy w codzienne swoje sprawy w życiu materialnym, na przykład w ugotowanie obiadu, zrobienie zakupów, czy w swoją codzienną pracę. Dobrze wiemy, czym jest zaangażowanie i to poczucie przenieść na zmianę siebie wewnątrz. Zaangażować się maksymalnie, ale w pokojowości i pokorze. A gdy będziemy zaangażowani naprawdę, wówczas dusza nam pomaga. Zastanówmy się nad tym głębiej w czasie porannych godzin, aż do momentu południowych obrzędów pokoju i miłości.